Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć, mamy i taty. Wróciliśmy z Bieszczad, bo już tak stwierdziliśmy, że nam się tak po prostu trochę bateryjki nam się rozładowały i postanowiliśmy po prostu pierdziulnąć wszystko i wyjechać w Bieszczady.
Czasami jak tutaj bateryjki zabraknie, to też trzeba jechać w Bieszczady po baterię.
I plan był taki, że to ma być, wiecie, bez telefonów, bez telewizji, wiecie, tak po sobie pomyślałam, po prostu dzika natura. No i szukaliśmy, szukaliśmy jakichś chatynek, ale w końcu ja już tam miałam na jakimś tam znalezione, nie mogę powiedzieć tak, no na jakiejś tam stronie miałam coś tam znalezione i mówię, to ja to Paweł klepie, ale Paweł mówi, zaraz, zaraz, tutaj mam, ktoś mi przysłał wiadomość, się domek ten zwolnił. No to dobra, mówię, to tego, to domek, to bukuj, to cena dobra, jedziemy, nie? Zajechaliśmy, słuchajcie, w Beskid Niski chyba. W ogóle przemiły pan powitał nas i powiedział, że tam dalej do domku to już nie podjedziemy, już na miejscu się tego dowiedzieliśmy, a my tutaj, wiecie, no ktoś wiedział, nie?
Nie, nie, wiedzieliśmy wcześniej, że nie podjedziemy.
No i okazało się, że pan pakuje walizki do swojego takiego auta, które jeździ po kamolach, a my zostawiamy auto po prostu na końcu asfaltu i mamy tam iść 3 łąki dalej do tego domu, nie? No i idziemy sobie, idziemy. Potem trzeba było jeszcze w międzyczasie kozy w ogóle.
Po kostki w wodzie, żaby, cała łąka kóz, bo się okazało, że pan jeszcze hoduje kozy.
Deszcz pada, a tu wiecie, państwo z Warszawy przyjechali. No i idziemy, te kozy na nas.
No.
Ja się boję, że te kozy nas zaatakują. Dobra, doszliśmy do tego domku. Okazało się, że jeszcze tak z 500 metrów trzeba zejść po te walizki i je wtargać wszystkie na górę. A my tak, własne jedzenie, torba z jedzeniem, torba z kosmetykami, torba z butami, dwie walizki, każdy jeszcze jakiś plecak, jakieś, tak, no i co tam.
No to przecież to na 4 dni przecież, no.
No więc zatargaliśmy to wszystko. Okazuje się, że domek wygląda w ten sposób, że jest to,
Nie, domek super, domek super, domek stoi po prostu na takim, słuchaj, stromiźnie, słuchajcie.
tak, ale jest to jedna izba po prostu, w której mamy się wszyscy zmieścić.
Nie no, to było, ale byśmy się zmieścili, wszystko super, tylko słuchajcie, no zaczęły się tak zwane straszki, bo okazało się, że w tym domu kiedyś mieszkały dwa wielkie kocury, a ta pani nie lubi kocurów za bardzo,
I powiedzieli, że raczej okien to, żeby nie otwierać, bo koty mogą, bo koty lubią sobie tak wejść w nocy do tej chatyny.
bo one, no. Po czym pan wyszedł i mówi, no te kozy, nie, to są to super, super, tylko te wilki cholera, bo
Trzeba te kozy pilnować, bo często wilki podchodzą, nie?
Wilki, ale nie, to może tak często nie, w zeszłym tygodniu 2 razy, nie?
No i zjadają kozy. No i siedzę, tak siedzę, słuchajcie, bez tego telewizora. Chłopaki rozpaliły kominek, cała chatynka się zadymiła. W łazience światło, tylko taka jedna żarówka po prostu wisi nad kiblem.
Ale tak jak pani chciała, proszę pani, no.
Bardzo, bardzo. Tak wsio, tak wsio, słuchajcie.
Ale nie wsio, tylko po prostu koniec świata, no.
Taki koniec świata, no. I tak, wiecie, chodzę, a dzieci,
Nie, żeby nie było, że wsio to jest źle, bo myśmy się na wsi wychowali, pani, no.
Tak, ale państwo z Warszawy przyjechali, nie? No i słuchajcie, i tak poszłam, zapaliłam papierocha. Łzy w oczach. Max mówi, mama, spoko, ale przygoda. Tośka już prawie urządzona. Wszyscy powyjmowali te pieczarki na zapas i te chrupkie chleby. Woda to poustawiane, już prawie walizki wypakowane, a ja łzy w oczach drugiego papierosa. Mówię, nie, nie wytrzymam, no ale facet się postarał, przywiózł nam walizki, my przez tą łąkę. Ale jak ja przez tą łąkę, jak ja będę wracać codziennie, a jak ja w ogóle tu będę gotować na tym piecu i w ogóle... A w ogóle nie chciałam w Beskidy, tylko w Bieszczady. No i siedzę i płaczę. I co tu robić? No,
Na wieczorem mają przyjść koty, ale aha. Jeszcze potem pan przyszedł i mówi tak.
a ja mam alergię na koty. I pan przyszedł, mówi, zabierzcie te koce tutaj sprzed domku, bo koty lubią tam się wygrzewać na słońcu i pani będzie pewnie kichała. I ja mówię, Boże, dlaczego myśmy tam pojechali, za jakie grzechy myśmy tam w ogóle dotarli, nie? A w ogóle to chciałam w Bieszczady, a nie w Beskidy. Jest godzina 20, leje deszcz. My te walizki na tej górze, na końcu świata. I ja mówię, nie kurwa, szukam innego domku w Bieszczadach, jedziemy w Bieszczady.
No i słuchajcie, wsiedliśmy w samochód po przeniesieniu tych bagaży. Pojechaliśmy gdzieś na rympał po prostu. I jadąc Olimpia zadzwoniła do jakiejś pani, czy ma jakiś domek. Dobra, jest, no to przyjechaliśmy.
A oczywiście tam na nockę już zapłaciliśmy za tą, której nie przespaliśmy, nie?
Ale to nieważne, no.
Ale miało być na tanio, tak wiesz.
No i pojechaliśmy. I przejechaliśmy znowu 2 godziny, także koło północy. Pani myślała, że już nie dojedziemy, ale był domek, przepiękny domek.
Dojechaliśmy. Trafiliśmy na przepiękny domek z salonem, dwie sypialnie, oczywiście telewizor i to wszystko <laughs> tak. I pięknie. No i spędziliśmy.
I tu możemy zareklamować, słuchajcie, Domki Bieszczadzkie Marzenie.
I to było moje bieszczadzkie marzenie, słuchajcie.
To jest, słuchajcie, to po prostu kosmos. Przez tak zwany przypadek, który nie istnieje, ponieważ Duch Święty ma na drugie imię przypadek. Na tych stronach, co Olimpia wcześniej szukała, tego nigdy nie było, nie wyskakiwało.
I nagle bieszczadzkie marzenie, słuchajcie.
Natomiast to, słuchajcie, tak się nazywa, Domki Bieszczadzkie Marzenie. Naprawdę marzenie, nówki, sztuki nieśmigane, słuchajcie, na ten rok bierzcie i po prostu to po prostu jest cudowne.
No i słuchajcie, o czym była ta nasza wycieczka, bo my tutaj jesteśmy youtuberami parentingowymi, tak? Czyli opowiadamy generalnie bardziej o autyzmie, o dzieciach i tak dalej. Ta wycieczka była o korzeniach i skrzydłach. O korzeniach, o tym spędzaniu razem czasu z dzieciakami po prostu w Nicu.
W Nicu pojechaliśmy do Nica. Nico to się nazywa na przykład trasa kilkunastu kilometrów, kilku kilometrów w poszukiwaniu najpierw co to było?
Wodospad.
Wodospad.
Nie, jaskinia.
O nie, jaskinia. Jaskinia. Najpierw była jaskinia.
Jaskinia, w ogóle wyczytaliśmy, że świetne miejsce, wydrążona, wiecie, przez wodę, taka w skale.
Łatwe dojście i tak dalej. No.
Proste dojście. No i idziemy, słuchajcie, w ogóle najpierw jedziemy, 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 jedziemy. W ogóle nie ma gdzie zaparkować, bo w Bieszczadach te szlaki tak po prostu wyglądają czasem, przynajmniej tak z naszego.
I żywego ducha, akurat, bo było po majówce. Więc idziemy, słuchajcie, najpierw idziemy, ale byliśmy dobrze zabezpieczeni.
Zimno, jak nie wiem co, słuchajcie, idziemy.
Idziemy, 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 idziemy.
Idziemy najpierw po betonowych, wiecie, takich płytach. No dzieci zadowolone ten. Ja się nauczyłam w telefonie, sobie znalazłam taką, wiecie, opcję, że można sobie zrobić zdjęcie i będzie, że to jakie to zioło i myślę sobie, Boże, chyba przyjadę do Warszawy i zostanę słynną zielarką, bo każde zioło się okazuje, że rośnie i jest na coś i tak dalej, nie?
Znaczy może szybko wytłumaczę. Bierzesz telefon, robisz zdjęcie i pytasz telefonu, co to jest. I telefon ci to odpowiada, pan Google, wujek mówi, co to jest.
No więc jestem mądra taka, że już na temat ziół, na co tam jaskółcze ziele, a na co koniczyna biała.
I nie boimy się już tutaj wilków, bo wilki były tam, a tu nie ma wilków.
Tak, i nagle, słuchajcie, jest na drodze tej betonowej, na środku, równo na środku drogi, nie wiem dlaczego tak ma ten gatunek ssaka, na środku tej betonowej drogi jest kupa, po prostu taka duża kupa, nie? No raczej nie ludzka, bo trochę za duża. Chociaż może, no nie wiem, w każdym razie. Ja zrobię zdjęcie tej kupy i mi się pokazuje <laughs> niedźwiedź.
No w każdym razie niedźwiedź brunatny. No.
No i od tej pory ja już takim sercem. A przecież ja nawet nie wiem, co zrobić jak niedźwiedź i w ogóle ta moja Tośka to w ogóle, a po prostu zagryzie. Max idzie pierwszy po prostu, nic go nie ogranicza. Tośka już ma pewne jakieś tam zwątpienia. Nagle wchodzimy, okazuje się, idziemy tą betonową drogą i nagle rzeka płynie, nie? I Max mówi, spoko, tu pokazuje, że jest inny szlak.
No więc idziemy po Błocku do Leni po prostu na maksa. Paweł, my jeszcze miałyśmy w miarę buty, Paweł w adidasach, co chwilę się przewala, bo ślisko na tym błocku. W pewnym momencie Paweł mówi, nie, nie, zawracamy, nie, słuchajcie, nie, to nie można tak, nie, zawracamy, nie? Tak zaraził fajnie Tośkę tym, że zawracamy. Tośka, nie, zawracamy, nie, nie, nie. Ja już taka gula, zaraz niedźwiedź wyjdzie, nie, tylko szukam, tylko szukam. Max mówi, to my z mamą pójdziemy, to już niedaleko, to my z mamą pójdziemy.
Ja zaraziłem. Tak.
Proszę cię. Już Paweł zszedł ze szlaku z Tośką, już stoją na łące, a Maksiu już prawie tam na dole, nie? I chodź mama, to my z mamą pójdziemy, a wy tam poczekajcie na łące. Ja myślę, gdzie ja z nim nie pójdę, przecież ten niedźwiedź, nie? No i myślę, co tu robić, co tu robić. Ja mówię, Max, wraca, jesteśmy jedną drużyną, jedną drużyną i słuchajcie, mowa motywacyjna, nie? Ja mówię, wiecie, mamy cel, jak mamy cel w życiu, no to trzeba cel zrealizować, choćby skały strały i tak dalej, nie? I w ogóle trzyma, ta młoda już Wiktoria już prawie płacze, że ona chce do samochodu, pierdolcie to wszystko, ona tego już w ogóle nerw i wszystko. Paweł już też już prawie już na odwrocie.
No, no.
No proszę, jaki bohater, no. A, zobaczcie, co mamy. O, taki mamy nieskończoności. No i oh my god, wreszcie ich namówiłam, dobra, idziemy, te błocko, my z tymi kijami. Tośka motywacja, to chwilę. Tosiu, wspaniale, jeszcze tutaj kroczek, a Tosiu teraz tu zrobisz kroczek, a potem tu kroczek i już prawie jesteśmy i w ogóle idziemy, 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 idziemy.
I tak godzinę.
I tym błockiem potem wychodzimy na łąkę, piękna łąka, w ogóle super, w ogóle nagle jedzie jakiś taki samochód, taki w ogóle nie z tej epoki, z dwóch facetów, ja się boję, może to jacyś myśliwi, nie? Tutaj w ogóle gdzie ten niedźwiedź, no idziemy, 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 a było, że 10 minut, nie? No idziemy, końca nie ma, nie? Idziemy przez łąkę, szeroka łąka, Tośka traci motywację, no bo na bagnach, na błocie to jeszcze jakoś tam szła. No dobra, z tej, więc co chwilę Tosiu, Tosiu, a Tosia telefon i nagrywki, nie? I Tosiu, i motywacja. Oh my gosh. I dochodzimy do ścieżki. Znowu błocko, ale ścieżka prawie taka. Tylko jakieś takie podpory, jakieś takie drągi, no,
Barierki takie, no.
takie barierki i my po tych barierkach i Tosiu, Tosiu, motywacja. Tośka, ja pierdolę, nigdzie nie idę. Tosiu, Tosiu, motywacja, nie? Dobra, jeszcze parę kroczków, a na dole będzie czekoladka i tego idziemy, idziemy, idziemy i się nie kończy. No i podchodzimy i jest taka jama wielkości Kibla.
No nie, no, ale samochód dostawczy by się tam nie zmieścił, no.
No, jama wielkości kibla.
No <laughs> ja mam wielkości pokoju, no.
Jakie rozczarowanie, no. Ale dzieci, jak pięknie w ogóle, chodźcie, te selfiki robimy, nie? I tyle przeszliśmy, i entuzjazm w ogóle. Ja taka, wiecie, po co ja tu szłam i jeszcze tutaj te niedźwiedzie, te bobry, te żubry.
Nie było żubrów i bobrów.
No i droga powrotną, a jeszcze Maksiu, nie? Maksiu w komórce tego, przewodnik stada. Maksiu mówi, nie martwcie się, znalazłem lepszą drogę powrotną, w ogóle już nie będziemy po bagnach, nie? Ale okazuje się, świetna droga powrotna, tylko poziom rzek tak się podniósł, że dwa razy droga przecinająca rzekę była zalana i po prostu <laughs>
No co, buty w łapę i idziemy.
zakasaliśmy te spodnie do kolan
Z tym, że no, tam te kamyczki nie były zbyt przyjemne, więc przejście z Wiktorią bosymi nogami potem też było, to było też wyzwanie.
dla każdego.
No,
Lodowata woda, my po tych kamieniach, jedna rzeka, druga rzeka, Tośka na cały las. Ja pierdolę, nie chcę, nie chcę, chcę do Warszawy. Po co tu się mnie zabraliście?
ale jak przeszliśmy tą ostatnią rzeczkę, to słuchajcie,
Ona dostała takiego jakiegoś, bo to wiecie, bose nogi, lodowata woda, te kamienie takie niby otoczaki, no bo w rzece, ale jednak kłujące. To było tak niekomfortowe, myślę, i myślę, że to jej zrobiło taki trening tej sensoryczny i dostała takiego powera, że ona już po prostu pach i prawie była przy samochodzie.
to są takie maty na integracji sensorycznej na terapii, że to tam się chodzi po takich bardziej takich mniejszych, większych, takie gumowe i takie tam są piłki albo nie, albo takie mapy, są, nie, maty takie są i tam takie sensoryczne, że one są takie bardziej kłujące, mniej kłujące i tak się idzie.
No takie gumowe, takie piłki jakby bez powietrza, nie? Takie akupresura, nie?
No więc <clears throat>
I słuchajcie, jak to zrobiło robotę, że jej się to pobudziło, ja nie wiem, tam te wszystkie dendrony, neurony, coś jej co tamtego, ona dostała takiego powera i takiej odwagi, cudownie. Po prostu cudownie. To było takie przeżycie, myśmy byli prawie na końcu świata, zmęczenie ogromne, więc od razu najdroższa restauracja, matka stawia, motywacja, nie? Ale jaka to była dla nas lekcja motywacji, lekcja tego, jak my działamy w grupie, kto ma jakie silne, a kto słabe strony, jakie mamy charaktery, jak my jesteśmy mocni. I myślę, że dało to nawet Wiktorii też dużo do przemyślenia, Że czasem ta nasza droga w życiu może być trudna, ale jesteśmy bardzo silni i potrafimy pokonywać trudności, jak sobie powiemy w głowie, że możemy.
I co jest bardzo fajne w tym tutaj, w takiej alegorii, metaforze, jak zwał, to takie słowa są, takie znałem.
Tak.
Tak sobie przypomniałem sobie takie słowo. Najważniejszy jest następny krok, a nie to, czy się spierdolisz z góry.
To nam dało takie, wiecie co?
Jeden krok, Wiktoria, jeszcze tylko tutaj jeden krok. Dobra, o, super. I teraz daj jeszcze jeden krok.
I to było, słuchajcie, co krok, to Witi, teraz ja wezmę nogę, a ty nastąpisz na ten fragment ziemi, gdzie ja miałam tą nogę. I tak krok po kroku. To skupienie na tych krokach, to było przeżycie po prostu mega. Mega przeżycie. I to, że dała radę Wiktoria, i to, że jak my, rodzice, pokażemy, że jesteśmy silni, to one są w stanie zrobić wszystko. Ja myślę, że to dla mnie było przeżycie i to było mega niewygoda. A jeszcze między jedną rzeką a drugą szliśmy na boso, tu jakieś te kupy po koniu, tu błocko, tu jakieś takie obślizłe to wszystko, tu beton, tu szorstko i my na boso po tym lesie. Ale to wy, rodzice, to my, rodzice, potrzebujemy pokazać, że nawet jak nam jest niewygodnie, że można iść do przodu, że nawet jeżeli są trudności, nawet jeżeli my się boimy. I przyjechaliśmy w nocy do Warszawy, oczywiście prania się robią. I słuchajcie, na balkonie Paweł zauważył, że osy zrobiły sobie gniazdo. I baliśmy się gniazda os. Trzeba było jakoś to tam przez te 4 dni po prostu dzicy lokatorzy. I trzeba było to jakoś rozwalić, no. <laughs> Więc stwierdziliśmy, że patrzcie, w Bieszczadach baliśmy się niedźwiedzia, a przyjechaliśmy do domu i mamy gniazdo os, tak? Więc żeby się nie bać, bo nasz strach, nasze obawy są tylko w naszej głowie. I żeby wierzyć w to, że w razie czego Mamy taki instynkt, że będziemy wiedzieć, co zrobić i żeby się nie bać na zapas, żeby żyć w tu i teraz. Tu i teraz nie ma niedźwiedzia, dobra, robię kroki w przód. Tu i teraz nie ma tego, czego się boję, nie ma. Tu i teraz jest dobrze, dobrze. To tu i teraz.
Max potem sprawdził i się okazało, że tam, gdzie byliśmy, przy tej jaskini, jest największe zagęszczenie niedźwiedzi w Bieszczadach. Ale to dopiero jak wróciliśmy.
Czy wróciłabym tam? Nie wiem. Bo przeżycia były przeogromne. Myślę, że Wiktoria przerobiła to razy 10. Ale daliśmy radę. Więc taka lekcja na dzisiaj, żeby dać waszym dzieciom korzenie, żeby były stabilne, żeby dać waszym dzieciom wspomnienia, a wspomnienia to ludzie, a ludzie to emocje. I żeby dać im skrzydła, żeby kiedyś pofrunęły same. Żeby pokazać naszym dzieciom, że mimo naszych niedoskonałości, lęków, strachów, wszystko jest możliwe. No, wszystko jest możliwe. Ale to tutaj siedzi.
Wszystko jest trudne, nim stanie się proste. Filler.
Naprawdę dotknęliśmy Bieszczad po prostu całymi
Sobami.
sobami. <laughs> I takiej odwagi
Takiej odwagi wam życzymy. No, miłosici, wdzięczności.
wysyłamy w waszą stronę. I energii, i wszystko z miłością.
I pomyśl, co jutro zrobisz ze swoim dzieckiem. Nie muszą to być Bieszczady. Idźżeż się połóż na łąkę i pochodź gołymi stopami po gorącym asfalcie. Hołk. Pa, pa.